Rafał, wprowadziliście, wprowadzacie na polski rynek markę Stolichnaya. Nie jest to pierwsza próba. Ja pamiętam jeszcze z czasów P R L, jak Stolichnaya była w Peweksie w bardzo dobrej cenie i zawsze była dobrej jakości. Ta marka nie ma jakoś szczęścia do, dla polskiego konsumenta i chyba to jest jedyna duża marka wódki, która ciągle gdzieś czeka na to, żeby polski konsument ją odkrył. Pijemy Smirnoffa, pijemy oczywiście też y, Absoluta, Finlandię i różne polskie wódki, ale w przypadku Stolicznej gdzieś ciągle tej wódki mi przynajmniej brakowało.
A jeszcze jedna, chcecie?
Tak, to prawda. E, już e, od lat tak naprawdę e, dwudziestu chyba różni e, dystrybutorzy próbowali wprowadzać tą markę. A jak wiemy, no jest to jedna z silniejszych marek, nie tylko rosyjskich, ale w ogóle jeżeli chodzi o wódki premium na rynku. No wydaje mi się, może nie tyle, co nie miała, no może nie miała szczęścia rzeczywiście, jeżeli chodzi o dystrybucję w Polsce. Teraz próbujemy my, od marca podpisaliśmy, podpisaliśmy umowę, no i mam nadzieję, że z sukcesem tym razem.
Czyli myślisz, że to były błędy dystrybutora, a nie to, że to jest smak, który polskiemu konsumentowi mógłby nie odpowiadać?
Nie, nie, myślę, że to jest jak najbardziej smak, który będzie odpowiadał polskiemu konsumentowi, a, dlatego że jakość jest naprawdę, uważam, dużo lepsza od marek, które wcześniej tutaj wymienialiśmy.
No ja wącham i rzeczywiście powąchajmy razem.
Mhm.
Jest to wódka zdecydowana. Powiedziałbym, że to jest wódka męska i nawet wódka bardziej niż do koktajli, do picia solo, spokojnie w temperaturze pokojowej, bo w zapachu ani nie czuję alkoholu,
Mhm.
ani nie czuję w ogóle nic nieprzyjemnego. Czuję może troszeczkę nutę taką ciemnego chleba, zioła, yy, czegoś, co kojarzy się chyba mocno z, z naszą słowiańską tradycją.
Naturą, tak. Myślę, że tak. Znaczy z jednej strony jest to, jest to łagodna wódka, z drugiej strony też jest to trochę, trochę taki rosyjski styl e, zdecydowanej wódki.
A chociaż to nie jest wódka w tej chwili rosyjska.
Ach, to prawda, dlatego że w tej chwili produkcja odbywa, odbywa się na Łotwie w Rydze. To prawda.
Bardzo oleista, tłusta, yy, dużo ziarna w smaku.
Bardzo, tak.
Długi finisz. No, jest to wódka, która naprawdę smakuje. Pijemy ją w tej chwili w warunkach działkowych, w temperaturze pokojowej albo i wiosennej.
Pokojowej,
I na...
ale bo dobra wódka powinna być pita właśnie w temperaturze pokojowej.
Tak, tak. To jest wódka, która smakuje. Mamy tutaj różne warianty, zresztą chyba tych wariantów tak naprawdę, które będą wprowadzane przez Serwile na rynek polski jest więcej, bo chyba też paprykowa. Ja rozumiem, że tutaj gdzieś ciągle się zastanawiacie. Mamy wódkę, która jest robiona
Na bazie kukurydzy i gryki.
na bazie kukurydzy i gryki. Bardzo nietypowa. Ja pamiętam, kiedyś pisałem o tej wódce, to jest Stolichnaya gluten free, kiedy ona jeszcze była robiona tylko z kukurydzy.
Tak. Mhm.
Teraz widzę, że zmienił się batch, zmieniła się receptura, zdążyłem jej już spróbować w momencie dodania tej gryki. No niesamowicie ciekawa rzecz, bo, bo czegoś takiego, yy, próbując różnych wódek, przyznam, że jest tego mało, tak? Wprowadził, yy, wprowadził kiedyś Rodionow yy, na rynek rosyjski, być może troszeczkę na polski właśnie z gryki wódkę, ale gryka jest zbożem mało wydajnym w destylacji i tutaj jest efekt ciekawy.
Mhm.
Ale yy, powiedzmy też od razu, że gluten free to jest pewien też zabieg pewnie marketingowy, bo każda z tych wódek jest gluten free, bo w momencie destylacji do, do tej wysokości to, to każda wódka jest gluten free.
Tak, to prawda. <laughs>
Yy, ta Stolichnaya, tu mamy w tej chwili, że to jest Alpha Grade Spirit.
Tak.
Czy mógłbyś coś więcej na ten temat powiedzieć?
W dwa tysiące dziewiątym rzeczywiście Stolichnaya otrzymała certyfikat Alpha Grade. Jeżeli chodzi o tą certyfikację wódek, to rzeczywiście Rosja ma chyba taki najwię-, największy wachlarz. I o ile, o ile tak naprawdę już ekstra i lux nadają się jakby do takiego spożycia dla wódek, no to alfa jest jeszcze, alfa jest jeszcze wyżej. Ja tylko może powiem tak pokrótce w cyfrach, i im mniej oczywiście metanolu w wódce, tym, tym mamy czystszą jakość. Jeśli chodzi o ekstra, to tego metanolu zostaje tam trzy dziesiąte proc-, trzy setne procenta, jeżeli chodzi o lux, zostaje dwie setne procenta, natomiast jeśli mówimy o alfa, to tutaj mamy trzy tysiączne, trzy tysięczne procenta. Ale dodam jeszcze, że dzięki destylarni, którą Stolichnaya otworzyła właśnie w latach, w pierwszej dekadzie tego wieku, robią, robią wódkę, która jest czternastokrotnie czystsza jeszcze od tego wymaganego przez alfa.
Być może te dziesiąte części procenta niewiele konsumentom mówią, natomiast ja powiem tak, próbowałem Stolicznej dwadzieścia czy więcej lat temu, kiedy ona jeszcze była dostępna w bardzo fajnych, za bardzo fajną cenę w Peweksie.
No na pewno tak. Aha.
Próbowałem jej w czasach, kiedy była robiona w Moskwie w zakładach Crystal.
Mhm.
Próbowałem jej dekadę temu, kiedy była już robiona w Rydze, ale jeszcze to nie była ta klasa spirytusu i powiem szczerze, ta wódka ciągle ewoluuje i w tej chwili jest niesamowicie delikatna.
Mhm.
To jest to, że jest niesamowicie delikatna, jest bardzo przyjemna do, do picia. Więc mamy stoliczną, klasyczną, klasyczną wódkę pszeniczną.
Mhm.
Mamy bardzo ciekawy wariant, gdzie mamy połączenie gryki, czyli bardzo rzadkiego ziarna użytego do destylacji i kukurydzy, która jest oczywiście stosunkowo częstym i daje dużo słodyczy.
Ziarna. Tak.
Są to inne wódki. Jakbym miał wybrać dla siebie, wybrałbym klasyczną stoliczną, ale to jest kwestia też ciekawości takiej, żeby poznawać różne rzeczy, ta też jest, ta też jest interesująca.
Mhm.
Ale mamy, mamy również, i tu chciałbym Cię zapytać, różne wersje smakowe. Ja pewnie nie przyniosłem wszystkich, które będą na polskim rynku, bo chyba na przykład będzie też papryka, czy tam czarny pieprz.
Em, pomarańcza, natomiast tak.
Pomarańcze mamy tutaj, ale, ale powiedz mi, którą ty byś wybrał dla siebie, bo ja wiem, którą bym wybrał i ciekaw jestem, czy, czy to jest ta sama, to...
E, znaczy ja bym na pewno wybrał, e, wybrał ogórka.
Och, ja też.
E, wybrałbym ogórka, bo rzeczywiście e, zapach e, i smak e, oddaje po prostu, e, oddaje ten zapach i smak właśnie takiego świeżego, świeżego ogórka.
<laughs> To... Hmm.
E, przy czym na początku ta wódka jest również delikatna, tak jak jej czysta, em, czysta odmiana, w połączeniu z takim pikantnym, pikantną końcówką.
Znaczy zapach jest bardzo, bardzo świeżego ogórka. Masz jakiś pomysł na koktajl z tym?
E, tak, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o koktajl, to jak najbardziej Krwawa Mary, e, czyli tutaj sok pomidorowy, e, dodając jeszcze, mm, dodając jeszcze seler oczywiście. Wychodzi naprawdę genialny drink.
Znaczy ja ją piłem w tej wersji Krwawa Mary już, ale powiem Ci, że gdybym miał wybrać coś dla siebie, to nawet nie specjalnie schłodzono, bo jej chłodzić nie trzeba, tak dobrze smakuje.
Tak? Aha.
Wrzuciłbym do niej albo zawiesił na kieliszku po prostu plasterek zielonego ogórka i ona sama w sobie robi wszystko.
Ogórka. <laughs>
Oczywiście wiadomo, że jeśli chodzi o koktajl, no to jest to alkohol prawie czterdziestoprocentowy, więc może byłby za mocny, ale naprawdę jest to tak aromatyczne i tak dobre, że aż mi szkoda byłoby do tego coś dodać.
Mhm. To prawda. To jeżeli chodzi o koktajl, no to tutaj, tutaj rzeczywiście można, można różne koktajle na tym stworzyć, ale w postaci właśnie czystej, z samym plasterkiem ogórka jednak też się dobrze sprawdzi.
Tak, jest to naprawdę z wódek gatunkowych, wódek smakowych, no rzecz wyjątkowa, taka, która oczywiście wódek ogórkowych trochę jest na rynku, ale ta jest tak świeża, tak rześka, że nic tak naprawdę więcej nie potrzebuje.
Mhm.
Już sama w sobie smakuje jak, jak mizeria z koperkiem, bo gdzieś tam tą, tą nutę taką koperku czuję i nie wiem, czy też, czy się z tym zgadzasz, czy nie, ale, ale też te wódki są bardzo swojskie, prawda? Mamy, mamy pszenicę, mamy tutaj tą wódkę kukurydziano gryczaną, mamy wódkę ogórkową, no i mamy wersje bardziej egzotyczne, tak?
Gryczaną, tak.
Czyli pomarańcza, mamy wanilię, mamy yy, solony karmel.
Tak. Mamy też słony karmel, solony.
No to myślę, że to może być hit yy, nie tylko <clears throat> koktajlowy, ale też, też hit troszkę kawa- kawiarniany, czy, czy wręcz cukierniczy, prawda?
Mhm.
Piłem tą wódkę, doskonała jest do lodów, do deserów.
Z nią jest troszeczkę podobnie jak z ogórkiem, dlatego że ją można pić również, również bez niczego. I ona trochę sama w sobie jest deserem, <laughs> a przynajmniej tak jak już z relacji, które, które dostajemy właśnie od naszych odbiorców.
Mhm.
Więc to jest taka trochę odpowiedź na oczekiwania konsumentów co do słodkiego właśnie deseru.
Powiem tak, piję wódkę Stolichnaya, ja no uch, yy, pierwsze moje doświadczenie to było jeszcze chyba zanim osiągnąłem pełnoletność, czyli nie powinienem się by do tego przyznawać, ale były gdzieś to lata osiemdziesiąte, e, czyli kupowana w Peweksie, na pewno inna, bo wtedy jeszcze robiona w Moskwie, ale już wtedy smakowała.
Mhm.
E, Miałem okazję odwiedzać zakład w Rydze trzykrotnie i próbować różnych wersji, nie tylko te, które mamy na stole, ale też, też innych wersji smakowych Stolichnaya.
Mhm.
I powiem tak, mi Tej wódki w Polsce zawsze brakowało, bo uważam, że jest to naprawdę, jeśli chodzi o ten kierunek świata, jedna z najlepszych wódek, jedna z moich ulubionych. Oczywiście mamy w Polsce dużo wódek, które lubię, które, y, które cenię i, i, i bardzo chętnie piję, ale y, gdybym miał szukać gdzieś takiej receptury właśnie bliskiej y, tej naszej polskiej tradycji, to Stolichnaya absolutnie tak. Y, dlatego, że w przeciwieństwie do typowej rosyjskiej wódki, Stolichnaya stawia na wyrazistość, stawia na to, tak, że konsument ma czuć smak, a nie ma być to sama czysta wódka w mirie, jak reklamują pewną wódkę o rosyjskiej nazwie, która jest produkowana w Stanach Zjednoczonych. Także bardzo Ci, Rafał, dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie.
Ja również.
Cieszę się, że mogliśmy troszeczkę przybliżyć markę Stolichnaya. Zapraszam przede wszystkim, myślę, do przygody z, ze Stolichnaya barmanów, bo tutaj może być strasznie dużo fajnych takich nowych inwencji, pomysłów i na ogórek, ale i na solony karmel,
Tak. I na wanilię, i na cytrynę. Tutaj naprawdę mamy dość duży wachlarz i na, i na paprykę, i, i na malinę również, więc, więc wachlarz jest bardzo duży, jeżeli chodzi o smaki.
i na pomarańcz, i na paprykę, bo ta papryka chyba też będzie u Was w ofercie, tak? A, i również malina tego. To przeoczyłem.
Mamy tutaj dużo do zaoferowania.
Ale jest tu też wódka, którą możemy pić sobie w koniakowym kieliszku, tak jak my tutaj dzisiaj z Rafałem pijemy i degustować ją z przyjemnością. Możemy ją też pić w takim pięknym kieliszku zimową, kieliszku, przepraszam, kubeczku zimową porą. Także yy, zapraszam Was wszystkich do przygody z marką Stolichnaya, a yy, pierwsza osoba, yy, która odpowie yy, po obejrzeniu tego filmu, w jakim mieście obecnie produkowana jest marka Stolichnaya, żeby nie komplikować, to gluten free,
Gluten free.
to dostanie ode mnie sampelka właśnie tej butelki. Także piszcie, do zobaczenia i bardzo Wam dziękuję za wspólne oglądanie naszego dzisiejszego odcinka Spirits T V. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.